Cześć, witajcie, z tej strony Fixi i w tym odcinku robię swoją zapowiedź kanału. Więc tak, kanał będzie o Gacha Club, Gacha Life, zazwyczaj Gacha Club. Będą też może intra na zamówienie, choć jeszcze nie wiem, zależy jak z moimi subami. Jeżeli będę już mieć powyżej pięćdziesięciu, to raczej nie będę robić, ale jeszcze nie mam, więc no. Ym, ogólnie to kanał... Dlaczego założyłam kanał? Y, kanał założyłam dlatego, no, że moje B F F ma, no to z racji tego <laughs> S M S jej teraz przychodzą.
Wiadomości.
No dobra, wiadomości, nieważne. No i no. A... No dobra, przejdźmy do tego, co gaduliłam. Y, więc postanowiłam też założyć kanał, bo czemu by nie? Fajnie jest w sumie, jak się ma kanał. I mam w planach G C M M. Przepraszam, nie umiem tego wymawiać, bo dopiero no, zaczęłam nagrywać. I no. I bardzo bym poprosiła o nie hejty i tak dalej, bo no, no. I, no i to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć, więc no, bajo!